Ech, kochanie, ale pięknie dziś wyglądasz.
Co to? Na miejsce, już! Siadaj! Siadaj tu, już! Ręce do tyłu! Co się kurwa? Zamknij się, dawaj ręce tu! Szybko!
Kochanie, ten facet to uciekinier z więzienia. Jest bardzo niebezpieczny, spójrz na jego ubranie. Przesiedział na pewno kilka lat w więzieniu i nie widział żadnej kobiety. Widziałem, jak cię całował w szyję. Jeśli będzie chciał seksu, po prostu daj mu przyjemność. Jeśli się zezłości, to nas zabije. Kotku, spójrz na mnie. Kocham cię. Trzymaj się.
Wcale mnie nie całował, tylko szeptał mi do ucha. W ogóle mówił, że jest gejem i że to ty jesteś śliczny. A w ogóle to pytał się, czy mamy w łazience wazelinę. Więc, kochanie, bądź dzielny, kocham cię.